Że ktoś tu coś wiercił.
Dają sobie. Szedłby tutaj ze Skandynawii do Starych Juch 3000 lat.
Zmienia się, jak wszystko.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Starych Juchach. Jesteśmy na pięknym kamieniu, który jest olbrzymi. Zresztą to widać, stoi nas tutaj trójka, kolega Jarek, Rafał. Zobaczcie, jaki on jest duży. Zachęcamy Państwa, przyjeżdżajcie tutaj i sami zobaczcie ten kamień.
Do tego kamienia nie jest łatwo dotrzeć. Kiedyś, jak powiedziałem, tutaj było tak, że ludzie chętnie chodzili na spacery, łatwo było przejść przez tereny kolejowe i to była najkrótsza droga od kościoła, bo to rzeczywiście w linii prostej było bardzo blisko. Ale dzisiaj, żeby do niego dotrzeć, trzeba koniecznie jechać drogą na Zawadę Ełckie, skręcić w kierunku oczyszczalni ścieków i idąc z krajem lasu, drogą, która jest teraz poprawiana, dotrzeć do tego kamienia. Jest znak na jednym z drzew przydrożnych i można do niego dotrzeć. Warto zobaczyć, bo tutaj jest taka jakaś dobra energia wokół tego kamienia. Więc
Z kamieniem wiążą też się pewne legendy. Kamień leży około 500 metrów od kościoła, dlatego też prawdopodobnie kościół został tam umiejscowiony, aby po prostu te liczne pogańskie wycieczki tędy nie uczęszczały, a prawdopodobnie na kamieniu tym Jaćwingowie zamieszkujący onegdaj tę ziemię uprawiali czy dokonywali obrzędów pogańskich. Kolejna legenda głosi, że właśnie nazwa Stare Juchy pochodzi od właśnie czynności ofiarnych, które były dokonywane na tym kamieniu.
wymiary głazu i jego historię, jak się tu przywędrował ze Skandynawii, możemy znaleźć w nieocenionej monografii pana Franciszka Galantego, który napisał taką monografię w sposób bardzo amatorski, ale jest to niewyczerpane źródło wiedzy.
A co tutaj?
Tu jest, o to jest ten, to jest to. Tu jest ten, przecież,
Tak myślicie?
Otrzymany kawałek.
bo przecież ten, tutaj ten kawałek, co tutaj leży, nie wiem, czy on to samoczynnie odpadł, czy tego, ale chyba tutaj ktoś coś tutaj robił, żeby to odłupać albo ten kamień zmniejszyć.
Masz rację.
Nie? Tutaj otwory wiercone było, żeby to odłupać.
I prawdopodobnie, gdyby liczyć, że posuwał się 100 metrów dziennie na czole moreny, czyli się zsuwał z tego lądolodu i tak razem z tym lądem się posuwał. Widziałem taki postępujący lodowiec na Islandii, to szedłby tutaj ze Skandynawii do Starych Juch 3000 lat. A pamiętajmy o tym, że ten lodowiec nie tak dawno ustąpił. Dlatego tu jest taki bardzo charakterystyczny krajobraz, pofałdowany i pokryty kemami, morenami i ozami, które są pozostałością po lodowcu. Wszystko, co tu jest, to pochodzi ze Skandynawii. Starsze osoby to może pamiętają takie słowo i tak często się mówi przy świniobiciu na przykład jucha na krew. I właśnie stąd pochodzi nazwa Stare Juchy, bo jucha jako słowo jeszcze starojadźwieskie, ono przeniknęło do naszego języka słowiańskiego i do polskiego i stąd się wzięła i cała nazwa Stare Juchy. I to było też, i pamiętajmy, za czasów niemieckich tak samo to było, Altjucha, czyli to też słowo też funkcjonowało, jucha jako słowo jadźwieskie, tak jak wiele innych nas miejscowości. One wbrew pozorom mają po 2000 lat, niewiele zmieniły się w ciągu naszego tutaj współczesnego życia.